Siema widzowie, dzisiaj odcinek ze Steal a Brainrot. I oczywiście miałem Brainrot, tylko ludzie mi ukradli, jak się zalogowałem, więc kaszana. Eee, <clears throat> dobra. Na szczęście coś mi zostało, ale na pewno odzyskam jakieś mm, kilka. E, więc e, najpierw sobie kupimy jakieś rzeczy, żebyśmy mieli te, mm, czym na przykład po prostu żebyśmy mogli innych trapować. Mieczyk. Dobra. E, widzowie, oczywiście zachęcam też do zostawienia suba, lajka i też e, skomentowania mojego filmu, gdzie robiłem test cukierków. Zachęcam na serio, serdecznie zachęcam. A tutaj leu, leu, leu mój.
Trippi troppi.
E,
Bambini crostini.
dobra, widzowie, oni mnie trochę wkurzyli.
Bambini crostini.
<laughs> Poczekajcie, bazę mam otwartą. No te brainroty w Fuse Machine.
Trick track badaboom.
Co on ma u góry? O, nic nie ma. Praktycznie. Widzę i też zachęcam do tego filmu, gdzie testowałem te cukierki. Zachęcam do subskrybowania kanału i też do polubienia i skomentowania. Tak, bo mi, mi, mi to pomoże w rozwoju kanału, a wam, a wy będziecie dostawać powiadomienia o moich filmach. Mm, dobra, ja będę kradł tego leu, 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 bo kurde, wkurzyli mnie serio. E, widzowie, dobra. Tutaj szybciutko tak. I biorę. Czy jeszcze nie? Jeszcze na niewidkę na chwilkę. I kradnę. Ja pierniczę, jak ja nie wziąłem.
Leru leru lerule.
Dobra, widzę. I mi się wydaje, że chyba odzyskaliśmy leu, leu, leu.
I co, Jacku?
No i S. S. S.
Aha, źle wsadziłem, ja?
Dobra, widzę, nie ignorujcie moich rodziców.
Robię, tak nie spojrzałem.
No ale po prostu rozmawiają.
Chimpanzini bananini.
Tak. Jak to rodzice? Dorośli w sumie. Ale odzyskałem mojego, bo tego. Leu, leu, leu.
Fluri fluri.
Jeszcze Cavallo Virtuoso, bo on był mega dobry. U, Bombardilo, Krokodilo.
Fluri fluri.
No gościu, no ja ci uratowałem bazę. No nie. No Boże.
Czy... O Boże święty. Los Tralalitos. Boże święty, no co tu się dzieje? To są takie lagi.
Tung tung tung.
Widzowie. Bo, o no Boże, no mnie to tak wkurza. W tych bazach nie, niektórych. Ja pierniczę, Boże, widzowie. Spójrzcie, co tu się... No nie. To jest tragedia, nie? Co się dzieje, Boże, no. Ja nie wyjdę stąd. No Boże, gościu, czy ty masz do mnie problem? Dobra, widzowie. Yy, oczywiście pozdrawiam tamtych, tylko nie tych, którzy mi ukradli, kurna. Chata. Bo nienawidzę, jak ktoś mi kradnie. To chyba nikt nie lubi, mi się wydaje. Nie? Ty. E, poczekajcie. Gościu ma tylko tą pandę. To niedobrze. Ma tylko tą pandę. Tu gość ma ołówek. Dobra, poczekajcie, trzeba zobaczyć, ile mi to baza. Dobra. Co by... Jeszcze tak dużo czasu. Nie, no Boże. Ktoś się zalogował. No kurde, no. Widzowie, i właśnie tego nienawidzę w tym grze, nie? Że ludzie tak robią, nie? Może poczekajcie tylko sobie kamerkę tutaj. O. Yy, widzowie, dobra. Oczywiście jestem trochę chory i też nagrywam z telefonu, więc ciężej mi trochę się gra, bo jeszcze kamerka, więc chyba nie będę nagrywał bez kamerki, mi się wydaje, bo to dla mnie to jest za ciężko. O Boże, Koko Fantusia. Ale Fantusia to jest, ale jest.
Lucky Block.
Dobra, widzowie, o, wow, wow, Jezus. Widzowie, pomocy, ratunku, pomocy. Ej. <coughs> Respawn. Respawn, bo bazę zapomniałem. O bazie, w ogóle, o bazie. Uf, na szczęście. Dobra.
Ale mi w ogóle jeszcze tak laguje, bo ludzie tutaj tryhardują, nie? Ludzie to, to w ogóle nie wiem. O. Termino ma. Ja chyba kradłem Tralalo, no. Tralalo, bo ja nigdy nie miałem Tralalo, chociaż nie, jak ostatnio patrzyłem w indeksie, czy mam, czy jakie brainroty miałem.
Avocadini antilopini.
Ma. O Boże. Nie, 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 nie. Szybko, Boże, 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 nie. Boże, co się dzieje? Boże, ja nie wiem. Nie wiem, Boże, jeszcze to nie. Nie, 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 nie. Ja pierniczę, widzowie. I widzicie, jak ja mam to dojazd, nie? Kradli. Chyba, albo nie wiem. O, Cavallo. Cavallo.
Cavallo virtuoso. Leru leru lerule.
Cavallo Virtuoso.
Cavallo virtuoso. Cavallo virtuoso.
Dobra, ale mam leu, leu, leu na pewno. Dobra, widzowie, nie walcz. Oto widzowie. Ej, dobra, widzowie. Lipa straszna. Mm, chociaż jeszcze, ej, widzowie, ja chyba będę wsadzał te trzy leu, leu, leu. Do maszyny. Jak dobijecie pod tym filmem sto lajków, grać mityczny.
Lucky Block.
Nie, Boże, Boże. Za co? O, zostaw mnie tę głupią maszyną. Widzowie, ja nienawidzę trochę tego. O Boże, no Boże, ludzie, zostaw mnie tę głupią maszyną, no serio. Uuu, jednak lubię i jednak się lubimy z gierką.
Avocadini guffo.
Nie wyjdzie ten typek temu. Kradnę jakiegoś skradł. No i niech nic nie kradnę, jednak się gra nie lubimy. Strasznie się nie lubimy, nie? Mm, dobra.
Dobra. Widzowie, nie wiem, ogólnie ludzie tu mi wszystko chcą kraść. Nie, czemu akurat mi nie? Widzowie, powiem wam tyle. Ja nie wiem, czemu mi to robią, nie? Ja nic im nie zrobiłem. My się nigdy nie widzieliśmy. Baza. Ła. Będę musiał tam iść. Dobra. O! To paruwa denta. Takiego trapa mi zrobili, nie? Patrzcie. Tu wejdę tylko, żeby mi to zniknęło.
Kotka mojego.
Dobra, widzowie. Dobra, widzowie. Mm, sorry z mojego taty, że się tak drze, ale po prostu wiecie. Sprawy dorosłych, ja się tym nie interesuję. U, u, u. Ready, ready. Ciekawe, co mu wypadnie. Jak mu coś dobrego wypadnie, to, to ja od razu o to walczę, nie? Mam dwanaście bilionów. Nie no, gościu, a ty to otwierasz, czy co? Resztę Fuse Machine? Typ. Typ, co nie... Nie otworzył jeszcze Fuse Machine. Nie otworzę. Ludzie.
Glorbo fruttodrillo.
Dobra, widzę. Nic nie ma w bazie. A nic. Nawet jakiegoś beznadziejnego. Hmm.
Berry berry bigu bigu.
Orangutini idzie. Mój. Mój orangutini. Very, very big is. No ty.
Orangutini ananas.
No zostaw mnie ty. Widzowie, no co on ma do mnie, nie?
Orangutini ananasini. Orangutini ananasini ananas.
O Boże, każdy się bije teraz o tego głupiego orangutini, nie?
Orangutini ananasini. Orangutini ananasini.
Ma, mogą raz wydrobić. O kurde. O Boże, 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 szybko. No szybko idź. Nie mogę.
Dobra, widzowie. Postaramy się coś jeszcze ten mm, ukraść. Mm. No na razie nie idzie za dobrze. U, ale tutaj coś się już zaczyna dziać. Nie? Czy wy nie sądzicie? Kradniemy Frigo Camelo.
Frigo Camelo.
Bo to go też do maszyny włożę potem. No nie, <laughs> dobra. Trudno, ale mogę w sumie iść gdzieś. O Boże, ludzie! Gościu, czy ty masz do mnie jakiś kurna problem? Bo ja już nie wytrzymam zaraz. Co ja zaraz chyba serwer zmienię. O Boże, no gościu, co ty masz do mnie? No wypad. Ci powiem. Wypad ci powiem. Już mam cię dosyć. Wiesz? No i go zabiłem przynajmniej. O. Co on ma? Kawalu mówił.
Cavallo virtuoso.
No nie, przecież w ogóle wyszedłem, nie? O piernicze, ta gra to jest, to już, to coś się jej dzieje, nie? No jeszcze, no, ona nie funkcjonuje po prostu. I sobie, no też oczywiście zachęcam do zostawienia sobie lajka, bo wbijamy stówkę.
Avocadini Andino Pi.
Brakuje tylko jednego. Ja nie ja chcę tylko jednego suba, ja chcę tylko jednego. Dobra, widzowie. Mm, ten, no to co? Teraz gramy na serio, czy dalej się bawimy? Jeśli na serio, to dajcie suba. Jeśli na, dalej bawimy, to sto lajki. Dobra, widzowie, sorki za moje palce, ale po prostu spójrzcie. Ja tu mam, ja z takiej aplikacji nagrywam i mogę sobie kamerkę zmieniać, na przykład tutaj, o. Siema. Dobra. O Boże, Boże, Boże święty. Dobra, widzowie, lecimy z tematem. Nie? Mm. Mm.
Nubini Pizzanini.
Ej, dobra, widzowie. Jeśli chcecie, żebym nagrał live'a, to dajcie sobie lajka, wszystko. Komentarz również. W komentarzu napiszcie tak, albo nie, napiszcie skibidi.
Lucky Block. Okej, Gitos. Dobra, to sobie... Oła. Oła, no babo. Babo głupia. Widać, jest że to głupia, ale... Mi to wkurza, nie? To jak? Już się... Co jest? To ja tete Sahura kradnę. Nie, ja tete Sahur. Dobrze.
Tetete Saur.
Ja pier... papier, nie. Widzowie. Jeśli was też to wkurza, to zostawcie suba, lajka. Boże, bo... dobrze. Dzięki Bogu. Dzięki Bogu, że wyszła. Kurde, nie zdążył. E, mm, dobra. To a jeszcze mam do was pytanie.
Qui violi ameleonni.
Jeśli chcecie, żebym nagrał z moim kolegą, no dajcie, to dajcie wszystko. Chociaż nie, to napiszcie w komentarzu, y, tak, chcemy z kolegą. Nie? Okej? To wtedy będę wiedział. Dobra, widzę, wbiłem prawie ten y, trzynaście bilionów. No kurde. Jest, równo mam trzynaście bilionów.
Qui violi ameleon.
Dobra, widzowie. Hmm. Chcecie drugą część Steal a Brainrot? Piszcie w komentarzu, to się zrobi, nie? No kurde, no gościu. Czy ty możesz się opanować? Czy widzowie, każdy mnie na tym serwerze nienawidzi.
T T T Saur.
Nienawidzi, nie wiem czemu. Może mnie znają i może wiedzą, że jestem youtuberem, a może po prostu mnie nienawidzą, nie?
T T T Saur. T T T Saur.
A piernicze.
T T T Saur. T T T Saur. Spioniro Godolino.
No Boże! Widzowie, no to nie ma sensu. A nie, dobra, gość nie uderzył, więc... Git, no gościu chce wyjść z twojej bazy. Bo ty mnie bijesz, kurde. Pa, pa. Pa, pa, gościu, nie?
Qui violi ameleon.
Dobra, widzę. I to na tyle z tego odcinku. I...